Kiedy twój podwykonawca nie odpowiada na maile. Kiedy nie odbiera telefonu. Kiedy zniknął z Facebooka. Jeżeli na twój event przyjeżdża inny sprzęt niż ten, który zamawiałeś, to znaczy, że nie współpracujesz z Triasem. Mamy flamastry, notesy, telefony, komputery i iPadki. Mamy case'y, kable, lampki, diody i telewizory. O pozostałych rzeczach opowiedzą wam nasi handlowcy. Trias. Nasi handlowcy dają radę.